Siema, siema, witajcie w kolejnym filmie. W dniu dzisiejszym weszła promocja na kapsułę z PGL Antwerp Major 2022. W ogóle z PGL Major Antwerp 2022, tak powinien powiedzieć. Tak czy siak na samym starcie, jak możecie widzieć za mną, po tej stronie zniknęły już nagrody za Fijako Cupa, które oczywiście zostały wysłane. Mieliśmy problem, żeby zebrać wszystkie adresy oraz żeby niektóre tam zapakować, ale już wszystko poszło, także to jest takie szybkie info na sam początek. I dzisiaj sobie już przechodzimy na Steama, jak możemy zobaczyć, jeżeli sobie wpiszemy kapsul 2022, to wyskoczą nam wszystkie pojemniki z właśnie to Antwerpii. Możemy zobaczyć, że mamy ich 7, tutaj nikogo nie zaskakuje. I ich ceny na markecie już uległy korekcie, ale warto wiedzieć, że to są jeszcze przedmioty, które zostały zakupione przed promocją, za tym idzie ktoś tutaj musiał na nich wybulić i troszeczkę sobie stracić. Na chwilę obecną wszelkie przedmioty w grze są przecenione na minus 75%, za tym idzie, że można wszystkie kapsułki po kolei nabyć za cenę złoty 15, co również było tutaj z moimi przewidywaniami, że to już nie będzie złotówka jak zawsze, tylko no mamy złoty 15. Z tym się trzeba pogodzić, tak trzeba żyć. Tak czy siak, co warto powiedzieć, to to, że na chwilę obecną ja bym się polecał wstrzymać jeszcze ze wszystkimi to właśnie inwestycjami, przez wzgląd na to, że ciężko mi jeszcze tutaj doradzić jakoś bardziej, która z tych kapsułek będzie najlepsza, a wiadomo, że warto właśnie wybrać tam to najlepszą. Dlaczego tak mówię? Dlatego, bo nie wiemy, jaki tutaj do końca będzie supply, nie wiemy, coś do końca z tymi kapsułami będzie działo i nie wiemy, jaki będzie hype, tudzież w drugą stronę na te właśnie przedmioty. Także według mnie warto poczekać, dużo się na tym nie straci. Jedyne ryzyko jest takie, że będzie koniec promocji. I teraz ten temat chciałem troszkę rozważyć. Przez wzgląd na to, że koniec promocji, z jednej strony według mnie ta promocja potrwa no tydzień to jest takie minimum minimum. Myślę, że 2-3 dniowa promocja, jak to było za dawnych czasów, według mnie to jest w ogóle bardzo, bardzo niska szansa. Nie mówię, że niemożliwe, ale według mnie ta szansa jest bardzo, bardzo, bardzo niska. W ogóle to, że ta promocja wyszła z dniem 3 właśnie to czerwca, to jest dla mnie bardzo duże zaskoczenie. Według mnie to szansa też była niska, także tutaj nie chcę odrzucać niektórych możliwości, które według mnie wydawały się niemożliwe, tak jak wejście tych kapsułek z dniem 8 czerwca, tak to jakoś przewidywałem, to był 8 czerwca, to był właśnie środa, to był dzień według mnie najbardziej prawdopodobny, a to mamy 3 czerwca, co mnie kompletnie zaskoczyło. Jaki to będzie miał wpływ, że ta promocja pojawiła się troszkę wcześniej? Między innymi taki, że te kapsuły właśnie czempionów mogą w jakiś sposób to odczuć, przez wzgląd taki, że był mniejszy czas, żeby mogli ci, którzy chcą wywalić na nią kasę, ci, którzy mogą zapłacić za nią więcej, że mogli się nią nabawić i tak dalej. Także tutaj myślę, że będzie miał jakiś wpływ. Kiedy, ile potrwa ta promocja? To pytanie zadaje sobie wielu z Was, ze mną na czele, tego wiadomo nie wiemy, tak? Ostatnie promocje miały po 35 dni, jak dobrze pamiętam, przy RMR-ze i przy Sztokholmie było to ponad 50. Teraz biorąc pod uwagę, że czas od finału do powiedzmy sobie promocji został dużo skrócony, mam wrażenie, że możemy też się powoli spodziewać skrócenia czasu właśnie trwania tej to promocji. Jeżeli tak będzie, ja jestem jak najbardziej za. Naprawdę skracajcie tą promocję. Myślę, że jeżeli byłby taki tydzień, byłoby idealnie. Sam się szczerze zastanawiam, czy już teraz za tą złoty 15 nie zakupić niektórych to kapsułek troszeczkę jeszcze w ciemno, troszeczkę póki nie znamy supply'ów, ale tylko i wyłącznie po to, żeby się mnie nagle nie zaskoczyło, że ta promocja jednak będzie bardzo, bardzo krótka. Jednak tak jak mówię, ja jestem zdania i postawię na to, że ta promocja będzie trwała powyżej tygodnia, za tym idzie nie kupując teraz, wstrzymam się z tym i poczekam do momentu, kiedy będziemy znać supply, kiedy to wszystko już po prostu będzie wlane na rynek. Wtedy zobaczymy, jakie jest zainteresowanie, co się dzieje z tymi przedmiotami i tak dalej, i tak dalej. I wtedy po prostu zainwestuję.
No cóż, jeżeli ta promocja będzie krótsza, niżeli tak jak to mówię właśnie te 7 dni, no to będzie troszeczkę Lipton, na zasadzie, że po prostu w to nie wejdę, ale ja to jednak no muszę na to zaryzykować, tak wiadomo, że to jest gra, gdzie trzeba ryzykować, tak działa rynek, no i o tym po prostu warto wiedzieć. Jeżeli sobie jeszcze przejdziemy na CSGO starsza, patrząc na ceny obecnych to naklejek, one wiadomo troszkę się zwinęły w dół, może na złoto nie będziemy sobie patrzeć, ale jeżeli sobie już pojedziemy troszkę dalej i patrzymy chociażby na takie holo, jak widzicie, patrzę na pierwszą lepszą, niech będzie IHC Esports, niech będzie, bo czemu by też nie. 2 złote cena obecna, przypomnę stan jeszcze raz holo i możemy zobaczyć, że jest zjazd poziomu 3,33 zł. Także ten zjazd właśnie o takie 33, o 50% będzie jak najbardziej zauważalny i tyle te przedmioty najprawdopodobniej spadły. Także jeżeli trzymałeś jakiekolwiek to naklejki, no to musisz dobrze rozważyć, co robić teraz. No jeżeli na przykład kupujesz wczoraj, zastanawiasz się sprzedawać dzisiaj, no to jeżeli jesteś samobójcą, to powodzenia, ale jeżeli nie, no to polecam się jeszcze z tym wstrzymać. Co jeszcze mogę powiedzieć? Przemyślcie sobie dobrze swój plan inwestycyjny, bo promocja stała się faktem, także tak jak tutaj też wielokrotnie zadawaliście pytanie, czy ta promocja w ogóle będzie miała miejsce. Mamy jasną odpowiedź, tak, promocja będzie, promocja jest. Także już można powoli szykować swój plan inwestycyjny na ten to właśnie event. Proponuję, żebyście sobie po prostu prześledzili te naklejki, zobaczyli, co tam jest ciekawego, prześledzili sobie kapsuły, zastanowili się sami, co według Was może być ciekawe, jeżeli chodzi właśnie o te przedmioty. Warto wiedzieć, że niektóre przedmioty inne również straciły na wartości. Co ciekawe, Sztokholm nie oberwał aż tak mocno, bo jeżeli dzisiaj sobie na to nawet patrzyłem, patrzę w tym momencie na kapsułkę Contendersów, która kosztuje, uwaga, 3 zł. Jesteśmy tak na dobrą sprawę świeżo po update'cie i możemy zobaczyć, że większego spadku nie ma. Czyli ta kapsułka kosztowała 2,90, możemy zobaczyć, że jakiś tutaj spadek na samego ranka, tak? Czyli wtedy, kiedy ci ludzie, którzy nie byli to przygotowani, jakoś tutaj widzimy, może panika była. Zjazd właśnie z poziomu 3 zł na 2,70, ale mamy już odbudowanie wartości i ponownie właśnie siedzimy na poziomie 3 zł. Także co to ciekawe, Sztokholm jakoś bardzo nie spadł, czego moglibyśmy się spodziewać. Także jeżeli posiadasz te naklejki, na przykład brakuje ci kas na Antwerpa i według Ciebie Antwerp jest lepszą opcją, no to w sumie tak na dobrą sprawę sprzedaż tych starszych przedmiotów może nie być aż tak turbo głupia. Także no cóż, Valve zaskoczyło po raz kolejny. Ciekawy jestem, jaki mają plan na dalszą tą gierkę. Ile będzie trwała ta promocja, jak się to będzie wszystko zachowało i tak dalej, i tak dalej. Fakty są faktami, że zawsze po końcu promocji te właśnie to kapsuły wystrzeliwały do góry, to znaczy o 20% 30% sobie drożały i mam nadzieję, że tym razem nie będzie inaczej. To tyle na chwilę obecną, kolejne analizy już za niedługo na kanale. Jutro pojawi się ciekawy film z inwestycji, pojutrze myślę, że pogadamy sobie trochę o skrzyneczkach, bo o tym byliście zainteresowani i za 3 dni może sobie wrócimy troszkę do tego tematu.